Siemanko, witajcie i co tam u was? Yy, witajcie, z tej strony Adrienex i dziś zagramy sobie w grę, no może inaczej to sformułuję. Jest to pierwszy odcinek serii, która się będzie pojawiała obok innych, czyli Minecraft Single Player, to nie wiem, czy będę jeszcze nagrywał, ale raczej tak. Yy, i World of Tanks. Yy, Okej, to ta gra nazywa się yy, Stalker Czyste Niebo. Mm. O co w niej chodzi, yy, po co w nią gram? W grze chodzi o to, yy, jesteśmy po prostu najemnikiem, który po emisji w zonie czarnobylskiej, no wiecie, tam gdzie jej ta atomówka pierdolęła, yy, po emisji stracił całą pamięć, został tutaj przetransportowany do takiej jakby bazy czystego nieba. To jest jedna właśnie z frakcji. I chodzi o to, że dołączamy do innych frakcji, pomagamy im, napierdalamy w zmutowane potwory. Ogólnie gierka bardzo fajna, grywalna, posiada dużo otwarty świat, możemy robić praktycznie co chcemy. No więc tak, co teraz musimy zrobić? No, jeszcze jedna rzecz. Nagrałbym już od menu, ale niestety Fraps i ta gra się nie lubią, no więc w każdym razie chodźmy tutaj. Musimy pogadać prawdopodobnie z jakimś ziomkiem, który wabi się barman. Ta, rzeczywiście spoko. Nigdy nie wiem, jak się stąd wychodzi i zawsze idę po tym. Nice. E, Okej. Tutaj możemy pogadać z nimi. Wciskamy F. No tutaj praktycznie wszyscy mówią to samo. Możemy z nimi pohandlować. Tutaj są walutą oczywiście ruble, bo to mm, Ruscy są. Znaczy no, Rosjanie. Dobra. E, bla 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 bla. Mm, dobra, teraz musimy iść do takiego ziomka, to się nazywa Lebiediew. Um, on ma gdzieś swoje, swój pokoik tutaj. No i w każdym bądź, bądź razie gra jest bardzo fajna. Mm. Była kiedyś w T D A, znalazłem płytkę i pomyślałem, kurde, czemu by nie, czemu by nie zagrać? E, o, z tym ziomkiem pogadamy. Bla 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 bla. Dobra. No i teraz, teraz pójdziemy sobie ponapieprzać. Musimy iść do takiego sklepikarza, który nam da strzelby. Ogólnie cały arsenał. Nice, siemanko. Dzięki, teraz podam. I teraz tutaj widzimy w lewym górnym rogu taką fajną mapkę. Jest zaznaczone takim czerwonym, okrążone kółkiem, tam gdzie mamy iść. Teraz to ten typek gotowy, jasne, jadymy.
No i tutaj się już zaczyna nasza przygoda, zabawa. No, jak widzimy na pierwszy rzut oka już y, widać y, bardzo dopracowaną grafikę, fizykę, y, grywalność jest naprawdę duża. Okej, i tutaj występuje coś takiego jak y, y, anomalie. To są takie jakby wirujące w powietrzu, nie wiem jakby to ująć. Takie jakby, o, rozgrzane powietrze, tutaj właśnie to widzimy. Rzucamy to śrubkami, żeby wykryć, wykryć gdzie to jest. Znaczy to przed siebie rzucamy, żeby taką anomalię nie wderzyć przypadkiem i sobie czegoś nie zrobić. Znaczy to tak fajnie pyka, jak jesteśmy coraz bliżej tej anomalii tutaj jest. Co, tylko ciekawe jest to, że mamy nieskończoną ilość tych śrubek. Tu nie ma, ale tutaj widzę, że jest. Tam jest. O, tutaj, tutaj, tutaj. Okej, nice, wyszliśmy. Weźmy sobie yy, ten. No. Wiecie o co chodzi, kurwa. Pistolet! Musimy iść w tą stronę. Tam jest taka wieża, tam właśnie strzelałem do tych zmutowanych potworków. Ja już ogólnie w tę grę dość długo grałem, więc wiem mniej więcej co i jak, ale nie chcę wam zdradzać. Sami się przekonajcie. Naprawdę polecam wam grę. Jest bardzo fajna. Na moim komputerku spoko chodzi. O, tutaj. Tam już sobie leżą. Musimy szybko na tą wieżę wejść. Sprintem, sprintem, sprintem. Spoko. Nowe zadanie, wespnij się na wieżę. Nice. Jakby takie zadania były za każdym razem. Tam biega. Sobie tutaj kucniemy. Zabij dziki, nice. Gin, gin, gin! Tamten już jeden opitomiały ledwo żyje. Ten właśnie tak chodzi dziwnie. Mają grubą skórę. O, w głowę dostał. O, i teraz właśnie będzie emisja. To jest po prostu epickie. Jak to dopracowane jest. Au, spadliśmy. To teraz zobaczymy ten... Już uciekł ten zmutowany pies, czy co to jest. Ale tutaj ogólnie takie wszystko się zajebiście epickie robi. Takie niebo czerwone się robi. No po prostu świetnie dopracowane. No i właśnie nas emisja dopadła. Wszędzie jest zabójcze promieniowanie, aczkolwiek my jesteśmy hardkorami i nas to promieniowanie nie dopada.
No właśnie się obudziliśmy w tym samym miejscu co na początku. Mm, teraz musimy, spyta- musimy spytać tego Lebiediewa, czyli tego najważniejszego ziomka w bazie, co się stało, co się stało, chłopie, co się stało. No co się stało, no wzięło, pierdolnęło, no. E, no w każdym razie będziemy wykonywać zadania. Tu się schodzi. Nice. Wow. To wygląda jak w tej elektrowni atomowej, co tam buchnęło. Tutaj ziomek siedzi, chce mu się spać. Ech. No dobra. No wybaczcie, że tak szybko przez te... Spadaj. No, że przez tak szybko przez te dialogi przelatuję. No ale naprawdę nie, nie za bardzo mnie interesuje, ech, co oni tam rozmawiają. Teraz musimy pogadać z gościem, który się nazywa Sidorowicz. Nie, fu, fu, Sidorowicz, no to potem. E, tutaj z przewodnikiem. On nas zaprowadzi na jakieś takie fajne bagna. Tak, okej. Będziemy mieli już od razu arsenał. Dobra. Okej. Tam, o kurde, tutaj są te. A to są jeszcze inne, jeszcze brzydsze. Ginąć, ginąć. Wiecie co? Zmienimy sobie broń. Będziemy taki zajebiście strzelać do nich. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Giń! No, no zajebiście nam mało, a amunicji zostało. Fuck, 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 zaraz do panu, zaraz do panu! Fuck the shit, jaki brzydki! Giń, giń! Dobra, nie no, wiecie, to zostawimy je, bo nam tylko na nie amunicja ten... Musimy iść w stronę jakichś wielkich bagien. Gdzie było to P D A? Tutaj. Yy... To jest tu. Nie, to jest osada rybacka, tak, musimy iść tam, czyli cały czas prosto, okej. No, to jest tylko pierwsza... Yy... Ogólnie pokażę wam, jak wygląda cała mapa tego. Jest po prostu ogromna, świetnie przygotowana. Tutaj na początku mamy bagna, yy, cała reszta tego, wszystkie miasta, Prypeć, yy, Prypeć i oczywiście nie mogło zabraknąć naszej kochanej elektrowni atomowej, która yy, swymi czasy yy, niestety uległa awarii i wybuchnęła.
Um, I nie piszę też w komentarzach, że niby ja się naśmiewam z tego, że yy, zginęli tam ludzie. Broń Boże, ja yy, po prostu gram w tą grę, nie? Okay, w każdym razie yy, teraz nowe zadanie, wyeliminuj wrogów Stary Kościół. To tutaj na pewno ziomki będą swoimi czasy iść też tam. Ja też się tutaj do nich przybiorę. Jeszcze zobaczę na to P D A, czy gdzieś nie, czy nie idą. Stary Kościół to... Tak, to jest tutaj. Oni cel stacja pomp, czyli stacja pomp jest... Wieża obserwacyjna, tak. To nie tu. A, odbierz swą nagrodę, dobra, to potem pójdziemy. Stacja pomp. Ym... To wiecie co, ja bym chętnie do nich dołączył. Ym... Bo tutaj w tej grze tak naprawdę możemy robić co chcemy, to nie ma większego znaczenia, co będziemy robić. Prawie za każdym razem ją przejdziemy tak samo, jakbyśmy yy, ten... Wszystko robili ze sztywnym, ze sztywnym dialogiem i rozumiecie. Dobra, pobiegniemy sobie sprintem. Ha, tutaj to promieniuje, to ja przez to nie chcę iść. O, o, tam widzę tych ziomków. Tam do nich pobiegniemy. Tam się już nawalają. Siemano. Okej. Na mapce widać tych, te czerwone punkciki. To są prawdopodobnie... E, w każdym razie to jest e, obiekt wrogi. E, czyli mogą to być mutanty. A to nie są mutanty, to są jakieś typy. I gdzie wy? No patrzcie, jakie dupy zostawili mnie. Nie widać ich tam. Tam jest, tam jest, tam jest. Przesuń się, no co za... Ta gra jest jednak jeszcze troszeczkę zbugowana. Zaraz się nam naboje skończą, będziemy musieli ograbić jakiegoś trupa. <laughs> Ograbić trupa. Ale to są renegaci, to są najwięksi wrogowie, ty. Tutaj. Tutaj sobie szukaj ciało. Naboje sobie zabierzemy. I granata. Żyjesz tutaj, ziomku? Hmm. Czy ja mam naboje? Nie, tylko jedenaście. To tutaj była strzelba, właśnie mamy do nich, do niej naboje, więc sobie zabierzmy. O fuck this shit! Fuck this shit! Gin, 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 gin!
Fuck, no ziomek, pomóż mi, uratuj mnie! No i jak sobie poszedł beze mnie, co za... Gdzie jesteś? Tutaj, dobra. Fuck, strzelają do nas, no. To ja tak może e, zapiszę grę szybko. No, mm, tutaj w tej grze bardzo często jest do, za, dobrze zapisywać grę, bo wtedy zaczynamy od początku. Kto do mnie strzela? Tutaj jesteś. Wyciągamy nóż. A, zabiłem go, spoko. E, F. O, apteczka, super. Sobie... E, gdzie się ten... Na P? Ja to mój ekwipunek, lol. Gdzie to było, no do jasnej. Ech. O fuck, strzały lecą. Strzały lecą, nie ma co. O, fuck this shit, fuck this shit, fuck this shit, fuck this shit. Strzelają do mnie, no co za nieogarnięte gra. Nie, tutaj nie wejdę, bo to promieniuje. Zaraz mnie zabiją. Ha, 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 ha. No tutaj jeszcze są te... Ile można? Dobra. Ech. No błagam, gdzie był ten ekwipunek głupi? Sprawdzę na szybko do ustawień. Boże, dobra, zapiszmy znowu grę. Tak, i jeszcze, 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 jeszcze. Jak tutaj sobie zapisaliśmy grę, grę. Tutaj ja wypróbuję tego noża, bo jeszcze mówiąc się nożami w tej grze nie bawiłem, choć... Gin! Koniec gry, ta, no właśnie o tym mówiłem, że nóż tutaj jest praktycznie niepotrzebny, aczkolwiek... Dobra, wczytamy sobie tą grę. Mm. Aczkolwiek na... Niestety jest bardzo zbugowany. Okej, nie wiem już szczerze mówiąc, ile nagrywam. No więc sobie wczytamy grę, no i myślę, słuchajcie, że w tym miejscu skończymy. No to co? Oceniajcie. Jak wiecie, ja na telefonie nagrywam. No to co? Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Ci wam panara. Pa!